Witam Was wszystkich na kanale Tarot z Planem Duszy w czytaniach na wrzesień. Na początek kilka słów na temat tego, co się dzieje. A mianowicie dzieje się tak, że będę jechała na urlop i to już niebawem, 29 sierpnia. I dopiero wracam, będę w Polsce <laughs> na urlopie i dopiero wracam około 15 września. No i wówczas jest kurs Planu Duszy online. Dlatego jeśli macie jakieś tutaj chęci, żeby napisać do mnie, to proszę piszcie po urlopie, po 15 września, jeśli chodzi o czytania, indywidualne sesje z tarotem i wszelkiego innego rodzaju rzeczy. Książka, bardzo dziękuję, sprzedaje się w sensie przedsprzedaży. Niebawem będę wiedziała już dokładnie, kiedy będę mogła wysyłać te egzemplarze dla wszystkich tych, którzy książkę zamówili. Bardzo proszę o cierpliwość. Na pewno będą te książki we wrześniu wysłane. Także to tyle. I jeszcze na temat losowania, które mamy dwie talie tarota, które nadal są aktualne, dostępne na losowanie. Jeśli jesteście zainteresowani taliami, to bardzo proszę, weźcie udział, subskrybujcie. Jeśli osiągniemy we wrześniu 15 tysięcy, to losowanie będzie we wrześniu. Jeśli nie, to poczekamy, aż osiągniemy tą liczbę i wtedy będzie losowanie. Być może jeszcze jakaś inna niespodzianka, ale to przemyślę później, już po moim urlopie. Jeszcze chciałam przypomnieć o tym, że kurs odczytu planu duszy będzie się odbywał online na platformie Zoom. Wszystkiego można się dowiedzieć na stronie internetowej www.planduszy.pl. Tam możecie też opłacić kurs, tam są informacje, co się będzie działo na kursie. I zapraszam wszystkich zainteresowanych. Stronę internetową pokazuję na ekranie wraz z adresem mailowym, żebyście wiedzieli, gdzie pisać. Jeszcze tylko przypomnę, że właśnie to będzie tak, że wszystko zostaniecie po 15 września, tak? Wszyscy ci, którzy zapisują się na kurs, dostaną wszystkie materiały i zaproszenie na Zoom około 15 września. Właściwie to tyle. Jeszcze raz dziękuję Wam za komentarze, za to, że piszecie do mnie i jesteście zainteresowani czytaniami i pytacie o różne rzeczy. I to jest bardzo budujące i zawsze mi pomaga w mojej pracy, także to jest naprawdę świetna sprawa.
Życzę wszystkim bardzo udanego września i zaczynamy czytania. Witam wszystkie skorpiony w czytaniu na wrzesień 2021. Zobaczymy, jaka tutaj jest główna energia. No i zobaczymy, co dalej. Ok? To będzie ta karta. Paź buław. Hu. Bardzo fajna karta. Tak, mam iskrę w sobie, chcę tworzyć tu na ziemi. Mam pomysł i będę go realizować. I to jest pojawienie się w materii tego właśnie pomysłu. To może być też nowa znajomość, może być jakiś romans, jakieś spotkanie z kimś, kto może być fascynujący, ważny, inspirujący. Mamy też literę hebrajską J wraz z Hej. Tutaj powiedziałabym, że będzie może to związane też z jakąś pracą właśnie kreatywną. Dla niektórych mogą to być jakieś przedsięwzięcia, rozpoczęcie remontu na przykład, albo pisania jakiejś książki, malowania, czegokolwiek. Wszystko, co jest związane z kreatywnością, a tego jest mnóstwo. Właściwie całe nasze życie to jest kreatywność, także no, jest tutaj sporo, wielkie pole do popisu. Ok, zobaczmy, co jeszcze oprócz tego pazia pojawi się na stole. Tutaj mamy talię Magical Moments Tarot. Ok. Zobaczmy, co się tutaj jeszcze oprócz tego pazia pojawi. O, otwieramy talię. I tak, to co odchodzi, to co przychodzi. Tutaj mamy kreatywność, zobaczymy. Tutaj komunikację, tutaj związki, relacje, emocje. Tutaj manifestuje się nam na planie ziemskim coś, tutaj nadzieja, obawy. No i tu wynik. Ok. A w atmosferze dziesiątka buław. No widzicie, zaczynamy właściwie od tego pazia, który trzyma tą buławę i to trochę też jest tak jak trochę mocno, tak jakby powiązanie z asem. Trzyma tą buławę, a tutaj mamy dziesiątkę buław, czyli tak jakby możliwość przejścia całej ścieżki. Bo dziesiątki generalnie też są na drzewie życia w Malkut, czyli w tym samym miejscu, w którym jest ten paź, więc tutaj się coś manifestuje. Może to być coś związane właśnie z kreatywnością, włożeniem całej swojej energii, z włożeniem całej swojej energii w jakiś naprawdę duży projekt, może przedsięwzięcie.
Może to też być jakaś stresowa sytuacja, kiedy nie do końca tutaj jeszcze wiemy, bo ten projekt może być zupełnie młody, nowy, albo związek nowy, młody i nie wiadomo, co dalej z tym związkiem, jeśli miałoby to być spotkanie z kimś. Więc jest tu dużo niewiadomych, ale energia buław jest ognista. Również jest król monet. Ktoś, kto ma w sobie moc tworzenia właśnie takiego dobrobytu na ziemi. Jest to zazwyczaj osoba, która wie, co robi, zna się na biznesach, potrafi świetnie poradzić sobie z zarabianiem pieniędzy, tak? Z jakimś zakładaniem firmy, tworzeniem miejsc pracy. To jest ktoś mocny, zresztą tak jak widzimy. Ten człowiek potrafi wspiąć się na szczyty, potrafi być kimś, kto prowadzi, kto jest liderem, kto daje też jakieś zaplecze i wszystko to, co jest związane z materią też, bo to za tym idzie. Także bardzo fajna energia bogactwa, kogoś, kto ma pieniądze. To może być właśnie wasze spotkanie z tą osobą, które już miało miejsce. I tu może się zawiązywać między wami, czy to będzie mężczyzna, czy kobieta, może się zawiązywać jakaś relacja w tym miejscu. Jak to dalej wygląda? Mamy tutaj znowu buławy, szóstkę. Ta karta z kolei pokazuje i mówi, że jest tutaj zwycięstwo, że tutaj wiemy, dokąd idziemy. Myślę, że zapalę jeszcze jedno światło, bo słabo widać. Pozwólcie, że to zrobię. Ok, może teraz trochę lepiej. No lepiej. Więc zobaczcie też tą osobę, która trzyma gałązkę czy kwiatek właśnie i potrafi prowadzić, tak? Potrafi siebie wznieść na wyżyny, a osiągnąć zwycięstwo. I to jest tutaj bardzo mocno satysfakcjonujące działanie. To jest takie kierowanie swoją ścieżką, swoją kreatywnością, swoim ogniem w stronę sukcesu. Tak przynajmniej tutaj na to wygląda. Ok, zobaczmy, co dalej. 9 kielichów. No, marzenia się spełniają, można tak powiedzieć. Mamy tutaj sporą ilość tych kielichów. Osobę, która jest wystrojona, jest tak jakby trochę w zbroi, ale wygląda, że jest osobą, która jest zadowolona, tak, z tego, co ma, z tego, co posiada.
I myślę, że marzy o tym, żeby osiągnąć jeszcze jeden mały krok, mały sukces, jeszcze jeden do kolekcji kielich. I wtedy jest to wejście w energię spełnienia szczęśliwej rodziny. Tutaj mamy osobę, która jest sama i być może marzy o jakimś związku. Tak mi mocno to wygląda na jakieś czytanie właśnie o relacjach. Mamy kielichy, mamy dużo tego ognia. Osoby, które się pojawiają. Ktoś może z przeszłości. Szóstka monet, tak, mówi o takim dzieleniu się tym, co mamy najlepszego. Tutaj jest takie wlewanie herbaty, picie herbaty, taka celebracja wręcz. Mamy tutaj też równowagę w dawaniu i braniu. Mam wrażenie, że może to dotyczyć związków, jakoś tak mocno mi to o tym mówi, ale to też może dotyczyć w pracy, wymiany energii, tego, co dajemy. Często na przykład jest tak, że zwracamy uwagę na to, że ktoś czegoś nie robi, a my to coś robimy, bo my zawsze, a oni nigdy, więc może warto tutaj się zatrzymać i przyjrzeć się temu, jak to wygląda. Może właśnie warto dać coś od siebie albo dać coś więcej niż tylko tą podstawę, ale też zobaczyć i potrafić przyjąć. I nie tylko dary, ale też krytykę na przykład, bo to nie zawsze ta krytyka wynika z jakichś takich niskich pobudek. Czasem to jest konstruktywna krytyka. Oczywiście widzimy i znamy różnicę pomiędzy jednym a drugim, a w szóstkach chodzi bardzo mocno o równowagę, więc ja myślę, że tutaj chodzi też bardzo mocno o równowagę w dawaniu i braniu i tego, co na przykład w relacjach, ale na przykład w pracy macie, czy generalnie z innymi ludźmi, kiedy współpracujecie, albo kiedy chcecie zrealizować jakiś projekt, albo w sytuacji, kiedy chcecie sprawić komuś przyjemność i za każdym razem dajecie. To tutaj trzeba zobaczyć, czy ta równowaga jest zachowana, ponieważ samo dawanie to nie jest wszystko. Szóstki mówią bardzo mocno o równowadze, więc musi to być zrównoważona energia dawania i brania. Jeśli nie przyjmujecie, to nie ma tej równowagi, tak? Zobaczmy, co w związkach. Tutaj mamy siódemkę monet. <laughs> No, jest tutaj jakieś oczekiwanie. Myślę, że tutaj bardzo mocno chodzi o zebranie plonów. Mam wrażenie, że tutaj może być jakieś spotkanie z kimś, kto jest bardzo interesujący, kto mocno stoi na ziemi. Dla niektórych to może być osoba, która jest bardzo finansowo zaradna. I tutaj jakby jest to oczekiwanie na to, co zrobić w takiej sytuacji, bo kiedy w grę wchodzą pieniądze i majątek, to nieraz nie jest to takie proste, żeby albo pójść w taki związek i poczuć się zakochanym, bo tutaj często, jeśli w grę wchodzą pieniądze, jest mowa o tym, że to pieniądze, a nie uczucie, tak? Bardzo często my sami oceniamy, jeśli na przykład obserwujemy jakiś związek, jakąś parę i jedno z nich ma pieniądze, to często każdy zastanawia się, czy jest tam uczucie, czy tylko chodzi o status, tak? Więc tutaj tak jakby potrzebujecie się przyjrzeć. Potrzebujecie przyjrzeć się sobie, swoim związkom i temu, czego chcecie, tak, w tych związkach. Czy ma to być taka iskra pomiędzy wami a tą osobą? Czy to jedną, czy to w ogóle generalnie w szerokim słowa tego znaczeniu. Jeśli nawet to jest przyjaźń, to o co chodzi, tak? Czy lecimy na pieniądze i przyjaźnimy się z kimś tylko dlatego, że ma pieniądze, czy przyjaźnimy się dlatego, że ta osoba ma w sobie to coś, co jest nam bardzo bliskie i że chcemy z nią być, bo jest tutaj magnetyzm osobisty, tak? A nie tylko kasa, która się najczęściej liczy ostatnio przynajmniej. No i mamy cesarzową w monetach, czyli w tym aspekcie materialnym. Akurat cesarzowa pięknie tu pasuje, bo ona jest też bardzo ziemska. To jest miłość, to jest obfitość, to jest wszystko to, czego pragnę, czego chcę. Dla niektórych to może być wejście w taki etap oczekiwania na dziecko. Dla osób, które są właśnie w takim miejscu w życiu, kiedy założyły rodzinę. Mamy tutaj właśnie zarodek, właściwie już dziecko w łonie matki, otoczone przepiękną suknią, kwiatami, taką miękkością. Mamy tutaj dużo opieki. Myślę, że finansowo bardzo dobry miesiąc, bardzo dobre pieniądze możecie zarabiać dla tych wszystkich, którzy nie oczekują dzieci i nie są w ciąży. Myślę, że to może być ogromna obfitość. Zresztą ten król też o tym mówi. Oprócz tego mamy tu monety i tu monety. Taka duża ziemskość tutaj jakby wskoczyła w to czytanie. Nie mamy jeszcze mieczy. Zobaczymy, co tutaj się pojawi.
Kolejna ziemska karta, a mianowicie arcykapłan. No, tu chodzi o to, żeby uczyć się. Właściwie uczyć się i nie poprzestawać na tym, żeby uczyć się na swój własny temat, sprawdzać, badać, wzrastać duchowo też w sytuacji, w której jesteście. Czy to jesteście zakochani, czy to jesteście w związkach już dłużej i też jeszcze i cały czas jesteście zakochani, czy to nie jesteście w parze z nikim. Chodzi o to, żeby uczyć się, uczyć się o sobie, uczyć się o rozwoju osobistym. Dla niektórych to będzie też możliwość związku małżeńskiego, tak? Prowadzenia też takiego błogosławieństwa do waszego życia, bo zresztą ta cesarzowa o tym mówi, tutaj połączenie tych kart, to jest równowaga w dawaniu i braniu, to tak jakbyście mieli nagle dzielić się tym, co macie z drugą osobą, czy z rodziną i jakbyście mieli wejść w taki etap obfitości i rzeczywiście rozkwitu ogromnego, płodności wręcz powiedziałabym. Zobaczmy jeszcze ten trójkąt, jak to się kończy. No, mamy tutaj piątkę mieczy. A piątka mieczy to jest totalnie inna karta i wreszcie się te miecze pojawiły nam w czytaniu, a one zawsze mówią o kłopotach. <laughs> Może nie zawsze, ale akurat tutaj, jak sami widzicie, mamy postać, która ma taką dziurę tam, gdzie jest serce, jest w cieniu. Jest osoba, która tutaj stoi, jest taka bardzo zadowolona. To wygląda na to, że coś tutaj się popsuło. Więc myślę, że ta karta pięciu mieczy mówi o jakimś konflikcie. Może to być konflikt wewnętrzny, wasz osobisty. Może to być tutaj konflikt, który mówi, że być może nowo poznana osoba nadaje się na przykład do takiej krótkiej relacji, a wejście w jakieś głębokie rzeczy to może nie. To może być też jakaś kłótnia, która może wyniknąć z tego, że nie opanujemy naszych emocji, bo tutaj mamy jednak tego pazia buław, który oczywiście jest tą iskrą wspaniałą i taką takie żywe złoto, często mówią ludzie na temat takich dzieci, które się cały czas ruszają, mają 100 pomysłów i może to jest zbyt dużo pomysłów i tu może wynikać z tego konflikt, bo jak tutaj zrealizować swoje marzenia, kiedy tych pomysłów jest zbyt dużo? Tutaj wtedy następuje swego rodzaju konflikt i ten trójkąt mówi nam o tym, że mamy tutaj wzrastanie jakieś, tak? Mamy tutaj zbieranie doświadczeń, takiego rozwoju czasami trudnego poprzez nauczenie się czegoś taką trudną sytuacją na przykład, albo brakiem porozumienia. Ja na tą piątkę jeszcze tu mam ochotę dociągnąć karty.
Karty, może kartę, zobaczymy. O co chodzi tutaj? Dlaczego piątka mieczy się tutaj nam ujawniła jako wynik? Ten arcykapłan też mówi o tym, że jest tutaj jakaś lekcja do przerobienia w tym wszystkim i możecie mieć obawy co do tej lekcji. No, pokazała nam się tutaj dwójka buław i mam wrażenie, że to może być tak, bo dwójka to jest wybór, że możecie mieć problem z dokonaniem wyboru, że może być Wam trudno wybrać coś, ponieważ chcielibyście osiągnąć sukces, tak? Chcielibyście zdobyć świat, chcielibyście być na szczycie. Natomiast może nie wszystkie elementy tej układanki pasują do siebie, że może nie wszystko wydaje się w tym momencie takie pasujące do siebie, że są jakieś cienie albo wy sami macie jakiś kłopot właśnie wewnątrz, jakąś blokadę, co powoduje, że nie jest tutaj łatwo podjąć decyzję dotyczącą na przykład czy projektu, czy zajścia w ciążę, czy nie wiem, nauczenia się czegoś nowego, tak? Bo to równie dobrze może być jakieś uczenie się czegoś nowego albo robienie projektu, który wszyscy inni oceniają jako nie przynoszący sukcesu albo nie rokujący takich nadziei właśnie, że to będzie super sukces. Więc no, wygląda to tak, że niektórzy się zakochają i mogą mieć tutaj kłopot z powiedzeniem tak, bo mogą nie czuć, że to jest to. Inni będą siedzieć i czekać tutaj na rozwój wypadków i przyglądać się temu. Jeszcze inni będą chcieli tutaj dotrzeć do sukcesu bez względu na wszystko. I to jest też takie niebezpieczeństwo, ponieważ ta piątka mówi o tym, że tutaj można właściwie powiedzieć za dużo albo zranić kogoś po prostu. Przez to, że chcemy tutaj koniecznie być zwycięzcą, koniecznie chcemy tu zwyciężyć, więc możemy kierować tym ptakiem w taki sposób i to może być nazwane manipulacją, tak? Żeby osiągnąć zwycięstwo i być moje zawsze na wierzchu. Więc zwracajcie uwagę na to.
Czy czasami nie ranicie kogoś, kto jest obok, albo czy poprzez to, że odmawiacie przyjmowania, to jest tutaj kłopot, tak? To może też tak być. Cały miesiąc wygląda na ciekawy. Nie ma tutaj jakiegoś szaleństwa, w sensie pośpiechu, czy jakiegoś wielkiego wydarzenia, które wywróci wasze życie do góry nogami. Wygląda to na stabilny miesiąc, jest dużo monet i takiej stabilności w zasadzie, obfitości. Nie widzę tutaj żadnych braków, chociaż ta piątka i te myśli, to warto się temu poprzyglądać, żebyście nie pozwolili, żeby ten umysł was wyciągnął gdzieś tam w jakieś dziwne zakamarki, żebyście zdążyli oprzytomnieć, zanim powiecie coś, czego później będziecie żałować, tak? Także zwracajcie na to uwagę. Natomiast też patrzcie na to, kto się wokół was pojawia, jacy ludzie, z jaką energią. Zobaczymy, co jeszcze nam podsumuje tutaj wyrocznia, chociaż mam jeszcze ochotę, patrzę na tą siódemkę i ona mnie intryguje. Dlaczego tutaj jest siódemka i na co będziecie czekać, tak? Bo możecie czekać właśnie na tego ukochanego czy ukochaną, albo możecie czekać na jakiś ruch partnera w związku. Te karty mi się jakoś wysuwają <laughs> z dłoni. Okej. Dlaczego jest siódemka monet? <laughs> No, czekacie tutaj na sukces, na zrozumienie, czego ja tak naprawdę chcę. To jest przyglądanie się sytuacji, to jest przyglądanie się ludziom, tak jak mówiłam, to jest taka uważność, bo chcielibyście tutaj naprawdę zwycięstwa, chcielibyście, żeby to wszystko było takie nietuzinkowe, czy to wasz związek, żeby właśnie rozkwitał, ale przyglądanie się temu, czego potrzebuje związek, jest też bardzo konieczne i potrzebne. Właściwie dla każdego związku. Budowanie związku. To jest czasem oczekiwanie na to, co zrobi partner, albo chęć eksploracji. Dla niektórych to może być takie przyglądanie się partnerowi i temu, co on robi, w sensie takim, czy mogą wam przejść przez głowę myśli, czy czasami nie ma tam osoby trzeciej. No, tak myślę.
Tak tutaj to gdzieś się przewinęło przez moje myśli, że tutaj trójki zwykle mówią o trójkątach, o wzroście, o zrozumieniu, ale w przypadku związków tutaj i ta dwójka, i ta piątka mieczy, powiem szczerze, że to może mówić o jakiejś sytuacji trudniejszej i przyglądaniu się partnerowi, podejrzeniom jakimś, tak? Okej, no dobrze, zobaczymy podsumowanie kartą wyroczni teraz. Do księżyca i z powrotem. <laughs> Piękna karta. No mamy tutaj tą kartę 51, a 5 i 1 to jest 6. To tak jakby trochę w nawiązaniu do karty kochanków, tak? A podjęciu decyzji, żeby polecieć do księżyca i z powrotem. Ta kobieta tutaj siedząca na tym księżycu być może marzy o czymś właśnie, o jakimś spełnieniu, o czymś, co jest w niej niespełnione jeszcze. Obie tak właściwie patrzą i czekają na spełnienie. Ale może właśnie trzeba podjąć jakąś akcję, tak? Może trzeba tutaj zadziałać. W sensie takim, że przynajmniej zobaczyć te swoje marzenia. Niektórzy nie marzą, może zacząć marzyć. Myślę, że tutaj jest duża szansa na to, żeby kogoś spotkać fajnego, kogoś, kto może nam towarzyszyć właśnie w życiu. Niekoniecznie muszą tutaj być podjęte jakieś szybkie działania. Raczej powiedziałabym, że dążenie do zwycięstwa w taki bardzo zrównoważony sposób, takie sprawdzenie, co jest dla mnie istotne, ważne w tym momencie, właśnie w tym miejscu, we wrześniu. No i przyglądanie się temu, czy tutaj są jakieś istotne rzeczy we mnie, istotne konflikty, które potrzebują rozwiązania. Także troszeczkę jest do przemyślenia. Możecie na pewno wziąć z tego czytania to, co z Wami rezonuje. Nie wszystko może rezonować oczywiście, bo jest to czytanie ogólne. Na pewno jest tu jakaś iskra nowości, obfitość, która przedstawia się tutaj na pewno w tych kartach. Są tu karty monet.
Właściwie wszystkie żywioły są obecne na stole i jest karta Wielkich Arkan. Więc będzie to taki miesiąc, który będzie obfitował w wydarzenia, tak? Chociaż może się wydawać, że nie, że na coś czekamy, ale to ten czas, który przepłynie, jest Wam potrzebny do tego, żeby naprawdę pójść zgodnie z tym, co Wam serce podpowiada i to, co czujecie raczej niż to, co myślicie. Tak? Także tyle na dzisiaj. Dla skorpionów życzę Wam bardzo udanego września i do następnego czytania. Pozdrawiam.